Tak.
Dla nich wojna trwała więcej niż 6 lat. Za swą ojczyznę zwiedzili świata szmat. Wiele poświęceń, by walczyć z zaborcami, by Polska była wolna, wciąż żyli marzeniami. Niewygodni politycznie często byli pomijani, łapani, wieszani i rozstrzelani. Z takim obrotem spraw się dawno pogodzili, dalej robili swoje. Mentalnie zwyciężyli, winni być przykładem, coraz częściej zapomniani. Dla oponentów byli grasującymi bandami, dla mnie jednak ojczyzny filarami, nosicielami cnót i dóbr, jakie w sercach mamy. Czemu nie korzystamy z tego, co stoi otworem? Łykamy wszystko, co ktoś powie nam. To chore, bądź dumny, spójrz w górę i krzyknij z całej piersi: na zawsze w mej pamięci żołnierze wyklęci!
Tak. Ja. Spójrz kilka lat wstecz, teraz spójrz kilkadziesiąt. Zobacz ludzi, których honor dorastał do samych niebios. Zobacz lata ciężkiej pracy, walki za ojczyznę, poznaj dzieje bohaterów. Na historii bliznę, zobacz, ile krwi przelano ludzi wiernych swej ojczyźnie. Zobacz, ilu rozstrzelano. Przed kłamstwa polityce wszyscy dumnie z głową w górze przed katem stali. Kiedy kula weń leciała, nie spuszczali wzroku za nim, przykład dali, dają nadal. Jako ojczyzny walczyć, ich miłość, honor, wartości winny wzorem być dla młodszych, nie wiedzieli zdrajcy, że walczą z bohaterami, myśleli, że tępią ludzi, co byli niewygodni. Dziś dumnie powiewa flaga w barwach bieli i czerwieni. Dziś wspomina się ludzi, co byli niedocenieni. W naszych rękach jest pamięć o ojczyznę troska, razem wznieśmy dumny okrzyk.
Niechaj żyje wolna Polska!
Kolejny kawałek patriotyczny, tym razem upamiętniający wydarzenia z lat 1918 i 1920.
Z wojny z bolszewikami.
Po 123 latach niewoli
odzyskana niepodległość.
Tak, ej. 123 lata w oczekiwaniu stale
niepodległości płomień w sercach tli się wytrwale. Młodzi Polacy do boju gotowi, wierzący, że coś zmienią, zadadzą cios wrogowi.
I były próby walki z zaborcami, kończące się jedynie większymi represjami, nie mogącymi jednak nas powstrzymać, bo wiara w zwycięstwo to prawdziwa siła, co nas prowadziła przez te wszystkie lata. Gdy lała się krew, brat stawał za brata. W roku 18 wolność odzyskana, Polska niepodległa, nadzieja i wiara.
2 lata później
czerwienią zalana, musiała się bronić przed Leninem sama. Bitwa wygrana, po dradzy minę zmieniła bieg tej wojny, pokazała naszą siłę. Wspomnij o tamtych ludziach, wspomnij tę bitwę wygraną, dar wolności spłacony, niewinną krwią przelaną.
Wspomnij niewielkie szanse, które wykorzystali, wspomnij swoich przodków, którzy nam życie oddali.
Wspomnij o tamtych ludziach, wspomnij tę bitwę wygraną, dar wolności spłacony, niewinną krwią przelaną.
Wspomnij niewielkie szanse, które wykorzystali, wspomnij swoich przodków, którzy nam życie oddali. 1920 ziomal, cud nad Wisłą, to miasto za tą ojczyznę oddał wszystko, jak major Walter i kapitan Pogonowski u boku strzelców wileńskich i kaniowskich, kiedy 13 sierpnia sowieckie dywizje oddali piechoty, zostawiając bliznę, nie poddaliśmy się, już nazajutrz rano stanęliśmy do walki, pełni wiary w wygraną. 14 sierpnia prawie się udało, prawie,
bo amunicji brakowało.
I nadszedł 15 sierpnia, dzień walki ostatecznej, dzień walk od świtu i strategii niebezpiecznej. Wielu oddało życie jak Stefan Pogonowski, ale po naszej stronie było oko opatrzności. Daliśmy siebie wszystko, żeby wygrać, zmarłych pomścić i udało się. Razem był nasz w całości.
Wspomnij o tamtych ludziach, wspomnij tę bitwę wygraną, dar wolności spłacony, niewinną krwią przelaną.
Wspomnij niewielkie szanse, które wykorzystali, wspomnij swoich przodków, którzy nam życie oddali.
Wspomnij o tamtych ludziach, wspomnij tę bitwę wygraną, dar wolności spłacony, niewinną krwią przelaną.
Wspomnij niewielkie szanse, które wykorzystali, wspomnij swoich przodków, którzy nam życie oddali, którzy nam życie oddali. No. Można na was liczyć? Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała!
Bohaterom!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Właśnie tak.
Myślę, więc jestem, taką mam zasadę. Jeśli chcę, by było lepiej, nacisk na to kładę. Działaj świadomie, a osiągniesz zyski. Nie słuchaj tych, co ci robią z mózgu czystki. Dbaj o rodzinę i ojczyznę swoją. Dbaj też o ziemię, której jesteś solą. Nie wątpisz chyba, że masz coś do zrobienia na tym świecie, nim pochłonie ciebie gleba.
Nasi dziadkowie walczyli o wolną Polskę po to, żebyśmy my dziś ją ubrali w troskę, bo wiem, że warto przypomnieć bohaterskie dzieje, tak jak o tym pamiętać, to daje naprawdę wiele, wiem, niewiele zmienię, liczę, że do kogoś dotrę, bo wiem, że młodzi ludzie często serca mają twarde, jednak jeszcze jest nadzieja, my chcemy temu sprostać, bo nie ostatnia iskierka, to my niepodległa Polska.
Wspomnij o tamtych ludziach, wspomnij tę bitwę wygraną, dar wolności spłacony, niewinną krwią przelaną.
Wspomnij niewielkie szanse, które wykorzystali, wspomnij swoich przodków, Którzy nam życie oddali.
Wspomnij o tamtych ludziach, wspomnij tę bitwę wygraną, dar wolności spłacony, niewinną krwią przelaną.
Wspomnij niewielkie szanse, które wykorzystali, wspomnij swoich przodków, którzy nam życie oddali. Tak.
Będziemy o nich pamiętali.
To zapraszamy Białka na scenę.
Przywitajcie go dobrze.
Tak.
Teraz już odejdziemy od klimatów patriotycznych. Bardziej taki luźny kawałek, ale też może
Ukłon w stronę młodzieży oczywiście.
Może przysporzyć refleksji. Zapraszamy.
Następny beat, nie ten. O, Białek.
Raz, raz, raz. Życie jest świeczką, w każdej chwili może zgasnąć. Neon miasto, a ja idę tam, gdzie widzę jasność. Znam swoją wartość, dzięki temu przetrwam młody z góry. Walczyć warto, by osiągnąć lepszy progres.
To nonsens.
Grać w pogoni za pieniądze, ja żyję swoim dniem.
Na tym terenie rządzę.
Już widzę postęp i choć gorszych się wybiłem. Nie takie proste osiągnąć w tym chaosie siłę. Sam o to prosiłem, z czego teraz dumny jestem. Chcę wkładać w ambicje, duszę i serce. Walczyć o więcej, czy wrócić tam na chwilę. Tu moje miejsce, omijam tamto, gniotę bilet. Twierdzę sam zdobyłem, nie oddam jej tyle. Nie było łatwo, choć czasem się myliłem. Rozwijam pasję stylem, by przetrwać w nowym świecie. Przede mną nowe cele, które zdobyć chcę przecież.
Dobre. To był jego pierwszy występ na scenie. O. Ja zapodam nowy wers, bo ten beat jest dla mnie, a mój jedyny problem to brak pustych kartek. Poważnie mam cel i osiągam go powoli, ale dowoli. Nieważne kto co o mnie mówi, jak masz czas to spoko, bo mi na to szkoda czasu. Ja złapałem tą zajawkę, co robi sporo hałasu. Jest pełno dobrych ludzi multum. Dziś wybieram tych najlepszych, wolę nie tracić gruntu. Szukając lepszego życia możesz zgubić to najlepsze i nie odnajdziesz go, choćbyś chodził z GPS-em za żadne skarby świata. Nie oddam tego, kim jestem dzisiaj, równo z tym bitem bije moje serce. Slam dunk, szybka piłka na kontrze, kolejne punkty zdobywam znów, urywając obręcz. Dawno temu już kupiłem bilet w jedną stronę, nie mam zamiaru wracać, bo wiem, że wybrałem dobrze. O.
Cisza przed burzą.
A teraz Bocian. Tak. Raz, raz.
Skurczony nad kartką, wciąż piszę te wiersze.
Piszę te wiersze.
Poruszam się nie śpiew, tak bezszelestnie. Kolejny track piszę, jakby mówił pacierz. Puste butelki jak paciorki, różaniec.
Różaniec.
Kolejny szluk odpalony dla kurażu. W dymie zagłębiam się, jestem na linii pasu. Medytacja, przeszkoda za przeszkodą. Każdy zły ruch kolejną pod nogi kłodą jest.
Jest.
Nie zdajesz sobie sprawy, jaką moc ma wers. Ja zdałem sobie sprawę, dlatego piszę ten tekst. Niczym namiastka, jedyne co przyswoję absurd aplauz. Chyba wierzę w błędne teorie.
Teorię.
W sumie wierzę w co chcę, robię co chcę, wiem, że nie zawiedzie mnie to. Bo tą drogę mam za cel, nikt nie powstrzyma mnie, poszybuję aż po niebo.
Właśnie tak. O.
Wielkie brawa dla Białka, jego premierowy występ.
Białek. Jeszcze raz, proszę o brawa dla Białka. No i niestety, albo na szczęście, ostatni kawałek.
Finalny kawałek.
Przecież wiesz, brat,
Tak jest.
tego nam nie zdołacie zabrać, aha. Brat, żyję we własnym świecie, tylko świat jest jeden. Ile ludzi tu oddało życie, by żyło się lepiej, nie wiem.
Nie wiem.
A może nie chcę wiedzieć, wiem, że jedno słońce świeci tam, dla mnie na niebie, nie wiesz? A może nie chcesz wiedzieć, ile dla mnie jest wart każdy wers w tym tekście nareszcie. Przekaż to dalej reszcie, że jak nagram nowy track, to wam go podeślę i wreszcie skumaj, że nie mam siły, a się nie poddaję, robię to lepiej niż widzisz, kminisz? Bo to jest last minute, bierz odpowiedzialność za swoje czyny. Winy? Tak wiem, mam ich wiele, zbyt wiele, żeby nie było pamiątek na mym ciele i wiem, że nie mam wpływu na to, ale na to, że się staram też inni nie poradzą, za to mam w sobie energię większą niż respekt i nie łapię za hamulec przy każdym życiowym zakręcie na drodze krętej, w dodatku pod górę, ale idę na szczyt i się nie poddaję wcale. O.
I na pożegnanie dla was Bocian. Finałowa zwrotka. Za.
Odnaleziony w ciszy, jak brzeg wysp dziewiczych, jak wystrzał dziczy, mój mózg kilometry liczy. Podróże astralne, jak na konopi farmie farma, czy nie robi, choć ten medykament zgarnę nareszcie. Możesz to już przekazać reszcie, że na tym bicie to flow, to jest moje wejście. Jak wejście smoka na wielu płaszczyznach, miotam, nie pytam co tam, odpowiedzi za wiele. Nie jestem Hugh Grantem, ani Hugh Hefnerem, lecę z fartem, mój jedyna co mi tam jakiś kartel, sam nie wiem. Gwiazd na niebie jak dywidendy liczba, w mojej spółce mam magiczny talizman. W mojej głowie na przypowieść już dobrze stroję, bo nie...
By Charon po duszę zaprowadzi przez Styx na katusze ten przeraźliwy pisk martwych wzruszeń.
Przez Styx na katusze ten przeraźliwy pisk martwych wzruszeń. Aż się wzruszyłem, przepraszam.
Wybaczcie mu, jest po chorobie bezpośrednio. I tym akcentem zakończyliśmy właśnie nasz dzisiejszy występ.
Dziękujemy.
Dziękujemy! Jeszcze raz wielkie dzięki!
SBR i gościnnie Białek. Raz jeszcze gorące brawa dla kolegów z Radzymina. Wielkie dzięki.